Cześć, Szymon z tej strony, witam na moim kanale. W kolejnym odcinku Przeczytane z biblioteki powiem o czymś takim jak Życie i wczasy dwa tysiące dwanaście do dwa tysiące siedemnaście autorstwa Anny Krztoń. Nie jest to ani typowa książka, ani typowy komiks. Tutaj mamy napisane wydawnictwo Granda. Ja tą pozycję wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej, w Bibliotece Głównej. Tam można sobie spokojnie to wypożyczyć, jak i wiele innych publikacji. Jest to, można powiedzieć, przedruk, zbiór, wydanie zbiorcze na twardo różnego rodzaju zinów autorstwa Anny Krztoń. Powiem tak, że nie znałem tej autorki i w ogóle nie siedzę w komiksach zinowych, więc nie, nie siedzę w komiksach niezależnych, więc nie wiem kto, co, kiedy tworzył, bo nie jest to jak na razie mój główny temat zainteresowań. I aczkolwiek powiem, że przeczytałem ten komiks, tą historię, bo to nawet nie jest do końca komiks, i bawiłem się zaskakująco dobrze. Mamy tutaj taką autobiograficzną rzecz. Więc dużo mamy takich wspomnień z podróży, czy z mieszkania, że gdzie mieszkała Anna Krztoń, że ona mieszka najpierw na Śląsku, później przeniosła się na chwilę do Krakowa, w Krakowie była krótko, a i tak jest z tym miastem kojarzona. Niektóre rzeczy są bardziej szczegółowe, inne mniej. Jest bardzo, bardzo różnorodny styl, ale co mnie bardzo zaskoczyło pozytywnie, to to, że ja się po prostu momentami mocno śmiałem, że to było naprawdę zabawne. Ogólnie rzecz biorąc, to jest taki zbiór krótkich historyjek, zinów, wspomnień bazujących na doświadczeniach głównej autorki, głównej bohaterki generalnie. Przy czym ważne, że jest pokazane w różnym stylu, różnymi umiejętnościami, różnymi technikami. Więc pod względem warsztatowym jest super. Pod względem takim wygody czytania też jest bardzo fajnie, bo to jest taki odpowiedni format na tego typu publikacje. Czy nie jest to taka zeszytówka, takie lekkie, cienkie, że to się zaraz zniszczy? Nie jest to też zbyt duże, żeby było nieporęczne. Po prostu idealny format na tego typu publikacje. Tutaj mamy spis treści. I co, jak to mogę podsumować ogólnie rzecz biorąc? To tak, że jeżeli jesteście fanami zinów, krótkich historyjek autobiograficznych, albo jesteście ciekawi, kim była Anna Krztoń i chcielibyście się cokolwiek o niej dowiedzieć, spokojnie udajcie się do biblioteki i wypożyczcie tą pozycję. Powinniście się całkiem nieźle bawić. Ja się bawiłem zaskakująco dobrze, czytało mi się to przyjemnie, kilka razy się uśmiałem, więc uważam, że jest to pozycja naprawdę warta przeczytania. Jeżeli jest, jeżeli chcecie to wypożyczyć w Bielsku-Białej lub w okolicach mieszkacie, zapraszam do Biblioteki Głównej przy ulicy Słowackiego. Z mojej strony to by było tyle. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.